T V Podkarpacie kropka P L.
Czyli ten wątek tutaj jest, że tak powiem, czysty.
Sporo emocji wzbudziły połączone obrady Komisji Rewizyjnej oraz Komisji Oświaty, Kultury i Turystyki powiatu sanockiego.
Natomiast ja rozumiem, jest taka idea, że nie okazało się, że ktoś złapał za Proszę panie jeśli mogę, panie przewodniczący, bo tak
Przedmiotem rozmów była konieczność zwrotu subwencji oświatowej za dwa tysiące dziesiąty i dwa tysiące jedenasty rok. Okazało się bowiem, że wskutek wprowadzenia do systemu informacji oświatowej błędnych danych Urząd Kontroli Skarbowej nakazał zwrot kolejno czterystu czterdziestu dwóch tysięcy złotych oraz sześciuset sześćdziesięciu tysięcy złotych.
osiem tutaj panią skarbnik kilka
Jeżeli decyzja będzie ostateczna, to musimy te pieniądze po prostu oddać, więc trzeba znaleźć środki, żeby plan, bo trzeba po prostu stworzyć plan na zwrot dotacji, subwencji i trzeba zabrać z których rozdziałów i fizycznie trzeba przekazać środki. A to już może być problem, bo w tej chwili już nie mamy wolnych środków żadnych praktycznie na rachunku, żeby oddać.
Komisji Oświatowej wkrótce skonfliktowany, żeby każdy zajęcie do konkretnych szkół,
Szczególnie gorąco było podczas analizy wyjaśnień złożonych w sprawie przez dyrektora Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego Grzegorza Dudzińskiego. Ten punkt obrad wywołał polemikę pomiędzy radnymi Jerzym Zubą i Bogdanem Strusiem.
panie radny, ale tak ad vocem, jeśli pan pozwoli.
Przedmiotem rozmowy była jawność obrad.
Ja mam pytanie do, do pana radnego, czy, czy na tej korespondencji, czy ona jest opatrzona gryfem tajne lub poufne? No ja nie zauważyłem.
Mamy rozstrzygać sprawy konkretne, jasne, bez niedomówień. Mamy nazywać rzeczy po imieniu od kropki do kreski, od kreski do kropki. A tutaj pan przewodniczący łaskawie stwierdza, że jest dyskretny. To znaczy o co chodzi? Jaką dyskrecję chodzi?
Rozumiem, że zmierza pan do wniosku formalnego, żeby tę część obrad w formie pytań do dyrektora wyłączyć, że tak powiem, z jawności. Tak to mam rozumieć?
No ależ zdecydowanie, no to wręcz, no aż się prosi. No panie przewodniczący, waga problemu jest naprawdę duża. No nie wiem, jak państwo sądzą.
Jeśli, nie wiem, no ja bym potrzebował jakiejś konsultacji prawnej, bo jeśli mam szukać jakiejś analogii, powiedzmy, do, do komisji sejmowych, no to wiemy, że działy się na oczach milionów ludzi. Nie wiem, z czego my próbujemy robić tajemnicę.
Ale my nie jesteśmy komisją śledczą.
Nie jesteśmy, ale na swój sposób myślę, że opinia publiczna yy, może wynika to z mojej przeszłości zawodowej. Ja jestem dziennikarzem, uważam, że ta czwarta władza wszędzie po prostu powinna nas kontrolować i dawać społeczeństwu e, rzetelny obraz naszej pracy.
Od dłuższego czasu każdy, przynajmniej z, z członków Komisji Rewizyjnej i Oświaty, mają dostępną. Nigdzie tutaj nie pisze, że nie mogliśmy jej udostępniać, więc e, wszystkie media mogły już do dzisiaj e, się z nią zapoznać.
Udostępnić, tak.
E, zresztą e, ja myślę, że zaproszenie pana dyrektora i zadanie mu e, pytań e, to tylko może rozjaśnić w tym momencie już, bo, bo ta sprawa została jakby e, upubliczniona już e, dużo wcześniej.
Z momentem
Wbrew wcześniejszym postulatom radny Struś odczytał kontrowersyjną część wyjaśnień dyrektora S O S W.
Ponadto chciałbym zauważyć, że organ prowadzący nie weryfikował i tak dalej, o czym wiemy, a wręcz przeciwnie, niejednokrotnie, niejednokrotnie sugerował, że ewentualna większa liczba uczniów lub uczestników zajęć będzie rekompensatą za tych dzieci, uczniów i dzieci, które dochodzą do ośrodka w czasie roku szkolnego. To konkretnie wyszedł pan trochę przed szereg tu w tym zdaniu, czy w tym, co, o czym pan nam mówi. Bo z drugiej strony, na, z punktu widzenia pracowników starostwa, no może nie wprost pani naczelnik yy, Wydziału Oświaty, pani skarbnik, nazwę to szeroko, pracowników starostwa, no dobrze, użyję tego słowa, sugeruje pan, że namawiali pana do popełnienia przestępstwa.
Wyszedłem... Wy...
Bo zawyżanie, bo zawyżanie liczby dzieci, bo zawyżanie danych dotyczących S I O jest ewidentnym przestępstwem, tak przestępstwem finansowym, jak i przestępstwem pospolitym, jeżeli ja kogoś namawiam do przestępstwa.
Nie, nie na Wyszedłem przez, przed szereg, jak to ładnie pan y, radny starosta y, oznajmił w tym zdaniu, ale y, to mówię, to wynikało jakby z sytuacji chociażby y,
Ale takie wyjaśnienie nam wystarczy. Wyszedłem przed szereg.
wyszedłem przed szereg w tym zdaniu.
Tyle.
To nie było tak, że nie wiem, ktoś ze starostwa zadzwonił do mnie i powiedział: przyjdź albo słuchaj tam w S I O, weź tam piątkę więcej, czy tam dziesiątkę więcej, bo to nam, wiesz, podreperuje. Nie, nie, to, to była to jakby nie w tym rzecz. W kontekście, może to tak zabrzmiało, ale idea była tego taka, że ja sam niejednokrotnie występowałem z pytaniem, co zrobić, czy jest jakaś prawna możliwość w przypadku dzieci, które dochodzą w trakcie roku szkolnego. A takich jest sporo. Pani naczelnik świadkiem w tym roku też. Ostatnie pewnie w marcu przyszło. Ale to, że październik, listopad, to, to w ogóle jest zjawisko może nie masowe, ale dość spore.
Jak mówił dyrektor Dudziński, konieczność zwrotu subwencji jest efektem działań podejmowanych na wielu płaszczyznach.
Splot, splot wielu wydarzeń, tak jak mówię, na pewno szkoła, na pewno rodzice, na pewno gdzieś tam po części pewnie organ prowadzący, bo, no bo też ta weryfikacja zgodnie z ustawą też powinna być gdzieś tam, ale także i wina, nie wiem, no, dyrektora i szkoły w sensie, bo ja, tak jak mówię, no to wychodzi, no. Podpisujemy się pod tym i, i mamy pełną tego świadomość, że, że tak ma być.
Ilekroć stawali Państwo przed takim dylematem, jak zakwalifikować dane dziecko, to rozstrzygaliście te wątpliwości często na korzyść dziecka, kierując się jego dobro.
Na korzyść dziecka, dokładnie. Zresztą tak jak mówię, no w niektórych przypadkach y, To było no dla mnie, szczerze mówiąc, no mówię, no teraz wiem z perspektywy czasu, że nie powinno się go, on niechby sobie do tej szkoły chodził, powiedzmy, no trudno, powiat by za niego dopłacał, ale mimo wszystko nie powinno się go wykazać, bo U K S na przykład nie neguje, że dziecko chodzi do szkoły, ono niech se chodzi, tylko go nie wykazywać w S I O.
Od dwóch, trzech lat, dokładnie dwóch na pewno, trzech.
Trzech.
E, <clears throat> starosta upoważnia e, pracowników Wydziału Oświaty do kontroli. Ta kontrola jest przeprowadzana miesiąc październik, listopad. Weryfikowane są mm, na podstawie e, dzienników lekcyjnych oraz orzeczeń e, o niepełnosprawności. I taka weryfikacja jest przeprowadzona i także są e, sporządzane korekty.
Na tym etapie członkowie obu komisji nie znaleźli przesłanek, aby sprawę kierować do organów ścigania. Natomiast czynności kontrolne będą kontynuowane.
T V Podkarpacie kropka P L.